Cześć wszystkim. Pewną chwilę nas nie było, o może nieco dłuższą chwilę. Widzieliście nas jedynie w naszej standardowej osłonie, czyli układów wydechowych do takich lub innych samochodów. Od tej jesieni wracamy do nagrywania filmów z tego, co dzieje się u nas, e, o modyfikacjach samochodów. Wchodzimy z całkowicie nowym projektem R C P Motorsport, o którym więcej dowiecie się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zobaczycie dużo więcej materiału z torów, z ligi torowej R C P Time Attack. Zobaczycie, jakie mamy pomysły i w jakich ligach sportowych będziemy jeździć, będą jeździć nasi zawodnicy. A jeśli chcecie zobaczyć więcej na temat tych dwóch mega fajnych M trzy, to zapraszam tutaj na kanał do Grześka z House of M. Tam jest cały materiał a propos tych dwóch samochodów i wielu innych aut M z jego garażu. Do zobaczenia.